Połączenie słabe, więc pewnie jesteśmy na Mazurach. Zobacz, nic się nie zmieniło, Kaśka, widzisz?
<laughs> Widzę.
Pocztóweczka. Nie ma fajniejszego miejsca.
Nie chcę być brzydko.
Nie chcę być brzydko jeszcze cały czas. Jest przepięknie. No tak, jest przepięknie, to jest i przepiękna. <laughs> Cię zaskoczyłem.
Ojoj, zaskoczenie.
A widzisz?
Bez przytyku dzisiaj, dzień dobry.
No i mąż może być miły.
To chyba to mazurskie powietrze tak korzystnie wpływa.
Słuchaj, jestem tak rozgrzany kosiarką, ponieważ od godziny biegam po łące i koszę ją i jest mi po prostu najlepiej, jak tylko może być w niedzielę.
No mnie również było najlepiej, jak może być w niedzielę, bo leżałam w łóżku, piłam kawę w łóżku i sobie czytałam, także dopiero wzięłam prysznic, nawet jeszcze nic nie jadłam. Chyba pierwszym moim posiłkiem będzie ten obiad.
A właśnie, bo ty powiedziałeś mi wczoraj, że zrobisz coś, czego nazwa brzmi jak deser. Byłem przekonany, że robisz jakiś deser, czy nie?
Szalotki to jest twoim zdaniem deser?
Nie, ale to się inaczej nazywało.
Szalotki w melasie z granatów.
No właśnie, to brzmi jak deser, bo szalotka, jak ktoś nie wie, że co to jest, to pomyśli sobie, no jakieś tam szalotki.
<laughs> Ale ty już wiesz, dowiedziałaś się na live'ach, że szalotka to jest krzyżówka cebuli z czosnkiem.
Wiem. Proszę.
Te są wyjątkowo ogromniaste.
A to nie z ogródka.
Nie, nie z ogródka, kupne. Natomiast w ogródku mam jeszcze buraki, pory, selera, pomidory. Właśnie zastanawiam się, czy jak mam wielkie krzaki pomidorów, ale one są zielone, to czy jeszcze dojrzeją, czy już je zbierać i może dojrzeją w jakimś koszyku? Nie mam pojęcia. Jeżeli wiecie i jesteście małymi ogrodnikami, to proszę o taką informację, bo
Jakie? A ja bo się zamyśliłem. Jaką?
nie wiem, czy mam zebrać zielone pomidory teraz i po prostu, żeby sobie gdzieś leżakowały w ciemnym miejscu i dojdą, czy zostawić je jeszcze na krzakach.
Aha, teraz. Okej, jest. Jest. Nie poradzę ci, bo nie wiem.
Ale może zadzwonię do Asi po prostu. Słuchajcie, te szalotki według przepisu Sabriny Ghayour z jej nowej książki Simple czy Simply, już nie pamiętam w tej chwili. W każdym razie chodzi o prostotę przepisów. Są dodatkiem do dania, więc ona proponuje do tego jakieś żeberka wieprzowe, no my nie jemy takich rzeczy. W związku z tym ja zrobię do tego łososia i wczoraj oczywiście pierwsze co zrobiłam, to obeszłam mój warzywniak i znalazłam przepiękną cukinię, więc dodam tutaj też cukinię, ale zaczniemy od szalotek, bo one muszą być w piecu godzinę 20 w temperaturze 200 stopni. Szalotki obrałam z ze skorupek. I teraz robię sos. No jedyną, powiedzmy taką rzadszą rzeczą, którą mniej spotykaną, która będzie potrzebna do tego dania, jest melasa z granatów. To, jeżeli już się z tym zetknęliście, jest taki smak, że ja wczoraj, słuchajcie, zrobiłam tak, żeby sobie przypomnieć. No i ja bym mogła tak całą butelkę wypić, ale czy mam już fioletowe wąsy?
Nie, przez chwilę wąsy, ale już niestety nie masz.
Dobrze. Dajemy 3 łyżki. Ja nie żałuję tej melasy, bo ona się skarmelizuje.
A gdzie ją kupiłaś?
Ja kupuję w Samirze te orientalne rzeczy.
W Samirze. Na Sadybie w Warszawie. A można przez internet takie rzeczy kupić? Można, nie?
Natomiast przez internet można kupić już wszystko, słuchajcie. Ja już tak dziwnych rzeczy szukałam i można znaleźć wszystko.
Nawet królika.
Nasz królik na wolności ma się dobrze.
Też był kupiony przez internet.
Tuptuś. <laughs>
Tak, tu ktoś żyje na wolności od miesiąca, od chwili naszego wyjazdu do Warszawy. I za każdym razem, jak tu wracamy, to Tuptuś wychodzi spod domu. Jest dwa razy większy, spasiony na ogródku i łąkowej trawie.
Tak.
Tylko Lolek gdzieś zniknął, prawdopodobnie pod rękę z lisem udali się w nieznanym kierunku.
No, tego nie wiemy. Lolek od początku był uciekinierem.
Tak. I takim był.
Bardzo ciekawym świata. Wybrał się na wycieczkę. Może gdzieś jest niedaleko, tego nie wiemy.
Może właśnie, wiesz, może podzielili się, że ten zostaje na tej działce, a ten drugi poszedł sobie.
Tuptuś od początku był domatorem i w ogóle nie wychodził poza obręb działki, a Lolek za każdym razem, jeżeli tylko natrafiła się okazja, to i owszem. Słuchajcie, 3 łyżki melasy z granatów, łyżka miodu, pieprz. W oryginale jest też łyżeczka cynamonu, ale wiecie co, dla mnie cynamon jest już o jeden most za daleko, dlatego ja tego cynamonu, chociaż nawet mam, nie daję.
A jesteś...
No i tak, w przepisie jest podane, żeby dać płatki soli. Ja je, słuchajcie, specjalnie przywiozłam z Warszawy. To jest towar absolutnie luksusowy. Można po prostu dać zwykłą sól albo sól gruboziarnistą. To są płatki z rzeki Murray z Australii. No to w ogóle jest już dom wariatów.
Kurczę.
Nie przejmujcie się tym, ale
To jest absurdalne.
Sól w Wieliczce nie robią płatków soli?
Te płatki są rzeczywiście świetne, no co tu dużo mówić i w ogóle w Polsce nie robi się płatków soli. W Hiszpanii to jest towar absolutnie powszechny w każdym supermarkecie. U nas to jest kolejna rzecz, której szukałam w internecie.
A one się... Ale przepraszam, ale czy to nie jest jakiś taki właśnie wymysł, bo na przykład zaraz ta sól się po prostu rozpuści w tym i będzie jak zwykła sól rozpuszczona.
Wiesz, no nie, dlatego, że te płatki są dosyć spore i one tymi płatkami zostają. Na przykład pamiętasz ulubione przez nas pimientos del Padrón, czyli te papryczki z pieca.
Mhm, tak, no są no tak, masz rację.
One są właśnie sypane płatkami soli i te płatki soli po wyjęciu z pieca nadal tam są.
Tak. A można na przykład płatki soli zastąpić solą taką gruboziarnistą, która też na przykład zostanie w postaci takich kryształków?
Myślę, że tak, tylko że sól gruboziarnista jest już jednak taką kostką, a płatki są płaskie, wiesz, to no wiesz, no to już jest taka wyższa, to już jest fizyka kwantowa kulinariów, czyli wiesz, no może się to wydawać kuriozalne, że rozmawiamy o różnicy pomiędzy płatkami a solą gruboziarnistą, czy to jest zwykłą solą.
No nie, ale część się rozsypie. No tak, no tak. No.
To są oczywiście niuanse, ale ja czuję różnicę i jeżeli mam te płatki soli, to po prostu ich użyję. I teraz polewamy szalotki tą naszą bejcą. Nie musimy tego robić jakoś precyzyjnie, bo tak co 20 minut i tak należy je poobracać, a na ostatnie 20 minut pieczenia posypiemy je jeszcze sumakiem. No to kolejna przyprawa, która może brzmieć orientalnie, ale jeżeli rozejrzycie się po swojej okolicy, to na pewno zobaczycie drzewa, które w Polsce rosną właściwie wszędzie, są bardzo popularne i mają takie kiściaste owoce w tym kolorze takiego zgaszonego bordo połączonego z brązem.
To wygląda jak takie lisie kitki na drzewie.
Ja mam tu sobie przesypany ten sumak. Sumak dodaje takiej kwaskowatości. Jeżeli nie macie sumaku, możecie na te ostatnie 20 minut po prostu psiknąć cytryną. I teraz ja wkładam szalotki już do pieca. A teraz, tak, na 200 stopni.
Który jest rozgrzany na temperaturę.
A teraz przygotujemy łososia i cukinię. Cukinia jest nieplanowana, ale ponieważ wyrosła, no to szkoda, żeby się zmarnowała. Chciałabym, żeby łosoś i cukinia doszły mi w tym samym czasie, czyli na ostatnie 20 minut pieczenia szalotek, czyli za godzinę, ja już nastawię sobie budzik, za godzinę posypuję szalotki sumakiem Wcześniej kilka razy je mieszam. I na 20 minut wkładam tego łososia. Zobaczcie, to są zwykłe filety.
Ja mogę wyrazić wątpliwość?
Tak.
No bo ty powiedziałeś, że ten przepis oryginalnie jest do tam wieprzowiny, tak? Oczywiście nie jadam wieprzowiny, bo to jest okropne, ale no dobrze, a
Do jakiegoś mięsa, tak. Ona tam podaje kilka proponowanych dań. Że będą zbyt intensywne do łososia, tak?
tak, że łosoś jest po prostu taki rybny, rybny i na przykład jednak słodki sos granatów może być taki, wiesz, no mieć konflikt z tym, czy nie?
Zobaczymy.
Aha, to test.
Tak,
Aha, to znaczy, że nie wiadomo, czy na obiad jest to, czy po prostu kanapki.
ale nie, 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 ja jestem spokojna.
<laughs>
Pamiętasz, a nie, ciebie wtedy nie było, ale może ktoś z was pamięta, robiłam na live'ach, do tej pory to jest chyba mój ulubiony łosoś, z sosem miso, z miodem, taki też właśnie bejcowany i on był słodkawy i fantastycznie się sprawdzał, więc myślę, że ta melasa z granatu też będzie bardzo ciekawym połączeniem, zwłaszcza że z tego się zrobi taka glazura i on będzie też kwaskowy, bo tam będzie sumak, więc ja obstawiam, że to będzie bardzo, bardzo dobre. Nawet zastanawiałam się, czy nie zabejcować jeszcze łososia w tym samym sosie, ale to by było za dużo, więc z łososiem i z cukinią zrobię to samo, czyli polewam <clears throat> wszystko oliwą. Dałam też trochę oliwy na dno, żeby nie przywarł mi łosoś. Daję trochę cytryny. Dobrze, że tu była jeszcze cytryna, się ostała, bo już o tym zapomniałam.
Tak. Powrót po 2 tygodniach do domu na Mazury to jest
Tak. Zgniły chleb, ale cytryna dobra, więc...
odkrywanie przeterminowanego jedzenia, chodzącego twarogu o własnych siłach i tak.
<laughs> Tak, bywa i tak.
<laughs> I trawy po pas w ogrodzie.
Dajemy pieprz. Można też dać tu płatki chili, ale jest Halinka, więc nie będę jej torturować. I jak już płatki dzisiaj, no to i płatki i tu. No i teraz czeka to sobie godzinę, trochę się przegryzie. A ja za 20 minut, ojej, upaćkałam to sobie w miodzie, sekundę.
Dobrze. Teraz to sobie stoi i się marynuje przez godzinę. Co 20 minut przewracam szalotki, a za godzinę wstawiam na 20 minut łososia. Ja lubię, jak ten łosoś jest wilgotny. Po pobycie na Bornholmie wiem, że tak naprawdę im krócej, tym lepiej. Wtedy jest rozpływający się w ustach, delikatny i taki lekko złapany w środku różowy, o to nam chodzi. I to tyle. Zrobię zdjęcie, jak wyjmę wszystko z pieca, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. W poniedziałek na pewno robimy live'a niespodziankowego.
Ale przy mnie nie ma.
Jak to ciebie nie ma?
A jeszcze mam tutaj a propos tego dania pytanie.
O, widzisz, a mówiłeś, że będziesz.
Poczekaj, czyli pozostaje tylko włożenie tego do pieca i to i koniec, i wyjęcie.
Tak, tak, na ostatnie 20 minut szalotek, czyli za godzinę.
20 minut szalał. Aha, czyli już nie trzeba tego pokazywać za bardzo. Teraz, potem nie.
Nie, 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 nie. Dobrze. To ja się zastanowię, co zrobić w poniedziałek.
Kupisz sobie statyw. Tak jak lubisz, pogadasz z statywem.
A życzę Wam jeszcze miłej niedzieli. Ja tu jeszcze piekę jeden chleb. Może wrzucę zdjęcie, jak ładnie wyjdzie, bo to jest nowość. Chciałam taki właśnie wiejski chleb upiec z Podlasia. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że się widzimy w poniedziałek. Ja już coś wymyślę.
Idę odpalać kosiarkę. Z powrotem.